Tu stoimy przed
Przed wolierą Ferbartu. Widzicie Państwo, dobre gołębie nie są w pięknych gołębnikach. Dobre gołębie są w wolierach, rozpadających się wolierach. <laughs> Na tych Ferbartach myśmy zrobili super wynik z krzyżówce z naszymi gołębiami. Na tych Ferbartach też jest mistrz Polski z 2009 roku i ten sam człowiek był w 2008 roku drugi w Polsce. A tylko dlatego był drugi, bo swoją najlepszą samicę miała 16 konkursów, dał ja poza 50. To znaczy z gazety, to z gazety. Pan Pinczkę potwierdził nam to na filmie, który znajdziecie w internecie, że 4 jego najlepsze gołębie rozpłodowe to są 3 nasze Ferbarty. Dlatego też poszliśmy śladem tych Ferbartów i wszystko, całą wolierę dzisiaj bierzemy wszystkie, jak są, i oryginały, i te starsze, i późniejsze, wszystko.
Cała woliera od pana Millera. Wszystko idzie do nas.
Z obrączką, bez obrączki, wszystko jedzie z nami. To by było tyle. Von der Klack, nie geholt. Von der Klack.
Tutaj deklaki od pana Millera, wszystkie dla nas.
Soll ich sagen, vorgehauen?
Ja, ja.
Herr Müller, können Sie was sagen zu den Deklak?
Herr Miller, alle der Klack weg einmal, nie?
Ja. Alle die Klacks sind weg.
Miller alt geworden, Miller się postarzał,
Ist trochę bliżej.
Alt geworden und hab ich nicht so richtig auf.
to się postarzał i muss, nie?
Wir haben zusammen angefangen, ne? Und zusammen.
Die Voliere wir haben zusammen gebaut.
So, jetzt
Jetzt schon alte geworden Voliere.
ist Voliere leer.
Ja.
Muss ich wieder neu haben.
Mówi teraz pusta woliera.
Mówię, że my wszystko tu budowali razem, a już teraz wyopróżnili. Ale de Klak, Verbart sind bei Kulbacki, nie?
Ja.
Jetzt müssen sie von uns holen.
Wszystkie ferbarty są u Kulbackiego.
Ja, so hast du gemacht.
Teraz musi Mila u nas przynieść.
Los.
Woliera pusta, nie?
Dreimal gemacht.
Alles reine Deklaks, nie?
Ja. Jetzt
Alles rein, nie? Verbart, Verbart.
kann man sagen, das ist ja noch
Wszystko czyste deklaki. Ostatnie od pana Millera, wszystko dla nas do rozpłodu.
Je. Oba weniger.
Herr Müller, wir tun alle in die Zucht. Alle in die Zucht.
ja nicht da.
My będziemy dalej ciągnąć w rodzinie.
Ja, my będziemy dalej w rodzinie, co w rodzinie i
Dalej będziemy je chować w rodzinie, damit diese Familie bleibt, ne? Ja, für immer.
Ja. Schönen Vogel noch hier. Und dann
Miller 3 lata je przywoził od Deklaka, co od Deklaka przywoził 3 lata je i...
die beiden Weibchen. Miller ist am Weinen.
Miller hat in 3 Jahre das geholt von Deklak, nie? Von Verbart, 3 Jahre.
Alles, ne?
Alles, warum haben Sie entschieden auf die Verbart damals, Herr Miller?
Ferbarte.
Czemu się zdecydował na Ferbarty?
Ja. Weil das so gute Tauben waren, ne?
Mówisz, bo to dobre, bardzo dobre gołębie.
Und in Inzucht gezogen lange.
I wszystko
I mówi, że były w rodzinie już dalej, nie?
w rodzinie długo ciągnięte.
Ja.
Komm nach Hagen.
Idziemy, bo Millerowi smutno, co smutno. Tyle lat ich razem miał i...
No ja.
Da hast du.
No ja. Einmal müssen weg, nie? Raz muszą weg. Zmiana generacji.
Andreas, guck dir das an.
No ja gut.
Die ganze Voliere.
Koniec, koniec filmu.
Das schöne Scheckhäufchen.
Trzeba je teraz zawieźć do domu i...
Und einige der alte Schalli-Vogel.
Co zawieźć do domu?
Ich darf
Mówi ten stary Szali i ta stara rodzina w ogóle.
gar nicht gucken.
Nie wiem, nie.
Diese, manchmal kommen Weißfeder, nicht? Wegen Witpenecke, ne?
Ja, eine muss.
Kiedy wychodzą
Czasami.
Ab und zu ist mal eine dabei.
co z białego, bo ten Witpenecke to jest miał tak.
Ab und zu ist noch eine dabei.
Ja. Wszystkie deklaki, nie? U nas.
Hinten in der Voliere habe ich noch.
Können Sie was erzählen wegen Witpennecken? Was ist das?
Ja,
Czy by powiedział nam?
Fechter und Witpenecke.
die Mutter vom alten de Klack war Fechter mal Witpenniken.
To
Eine Weiße.
To była ta...
matka pod starych deklaków była...
Das waren die Eltern von VERBART-46, ne?
Ja, ja.
Das waren Jansen, ne?
Rodzice,
Tauben.
Ja.
to one miały białe piórko, nie?
Ja, und Witpenecke, das heißt Weißfeder.
Dlaczego? Dlatego, nie? Manche sind auch mit Krawatte, manche sind mit Krawatte.
Weißfeder.
Warum?
Ja, nicht so viele.
Ale ab und zu, nie?
Ganz, ja.
Czasami się zdarza, że który ma kokardkę.
Das kommt bei Jansen ist das drin so ein bisschen, das
Mówi, że to z Jansena już to wychodzi, to z Jansena.
ab und zu mal.
Bo znowu
Ta Skaboke, diese
Weil,
Deklaka hat von Jansen, nie?
Krawatte.
Jansen miał Deklaka i...
ja, ja, sicher. Er sagt, er hat nur von Jansen geholt.
On ja.
Der Clark mówi, że tylko od Jansena
Tylko od Jansena.
Jedes Jahr.
brał, nie?
Guck mal, was der für
U nas przyjdą do nowej woliery, co do nowej woliery.
Die kommen bei uns in neue Voliere und alles, wszystko w rodzinie będzie chowane.
Lack hat, glaube ich, für 50, 60, bald 300.000 gekriegt.
To będą.
Im dritten Alter.
Familię. Rodzina to dostała, mówił Deklaka, duże tysiące.
Mówi, że 60 gołębi deklaka, co byli na licytacji, to dostał 300 tysięcy.
Oto.
Erst hatte ich gedacht, der 2000, aber ne, ne, aber das ist, hör mal, da bin ich gefahren, bis nach Hannover.
Mila, nic weinen, nicht weinen. Die kommen auf gute Hände. Mówię, żeby nie płakał, bo przyjdą dobre ręce. Dobra, bo Miller smutny już.
Oj, Jezu, nie? Nie.
Ich darf gar nicht denken, da habe ich viele reingeschrieben. Ich wollte da auch nicht, weil das war ja hier schön mit Jan.
Aber die mit roten Ringen, die mit
Tu już woliera pusta.
na bestimmt auch welche andere.
Wszystkie deklaki u nas w rozpłodzie.
Ja, aber andere nicht, aber die anderen habe ich verschiedene. Die waren
Müller, diese Verbart sind selten, ne? Gibt schon fast keines mehr, ne?
Że to jest rzadkość już ferbant.
wenig, wenig. So von Holland sind schon gekommen bei mir hier geholt.
Mówi, że z Holandii przyjeżdżali.
Przyjeżdżali z Holandii też i kupowali od Millera te ferbaty.
Der eine, der für Taubenbericht über Jansen schreibt, der hat bei mir hier sogar.
Ten, co o Jansenach pisze w gazecie, to przyjeżdżał do Millera po tego Ferbarty, co my teraz mamy.
Ten, co pisze o Jansenach, mamy, też brał młode po nich.
Wszystkie.
A my mamy wszystkie, i te stare, i wszystko, co jest.
Tak, teraz mamy jeszcze i te stare.
Zobaczymy, może któryś stary już nie będzie płodny. Vielleicht welche sind nicht befruchtet, nie? Aber
Können Sie was sagen zu der Taube, Herr Müller?
Wann ist die?
Ogląda jeszcze jednego. No ja tyle lat je hodował, nie?
Sonst müsstest du die mir mal leihen für eine Zucht oder so.
Wir ziehen Junge draus.
Ich das leihen hätte ich.
Kriegen Sie Junge.
Mówi, że młodek musi mieć z tych też.
Ach, ich wollte höchstens meine alte Jansen dran setzen.
Od nas.
Das ist, der Bruder hat Stachel.
Nie.
Das Weibchen. Hoffentlich bringt sie noch was, aber die ist auch so schön mobil.
Mówi, że brat kilka tysięcy euro brat dostał.
Die und die mit den zwei Ringe, mit den beiden Plastikringe, die dunkeln, das sind Schwestern.
Aha.
Die sind aus dem Licht, das war Enkel Papa.
One ze starego lichta jeszcze są.
Wnuczek Verbanta mówi, nie?
Die wollte ich eigentlich nicht abgeben. Wollte ich an einen schönen Jansenvogel setzen.
Mówi, że ten nie chciał sprzedać,
A już się weg.
Guck mal, was die für ein Auge hat.
ale mówi.
Szkoda mu, szkoda, ale musimy to nosić, bo Myla już on, nie?
Den einen Vogel, was ich vorhin in der Hand hatte, den würde ich da dran setzen.
Ja?
A.
Aber diesen Jahr die geben die Ruhe, die Taube, nie? W tym roku damy im spokój, one przyjdą na nasze warzywa, na nasze mikstury, na herbaty.
Legen die aber Eier. Wenn
Na miksturę.
One muszą się nauczyć do tego.
die zusammen
Miller im tego nie robił, bo już jest starszy.
Starszy.
sind, legen die aber wieder Eier.
Mhm. Mówi, że będą razem, to będą jajka nosić. Spróbujemy to porozdzielać, które będą bardziej takie, że przygotujemy je jak trzeba. Tak jak unser, tak jak nasze.
Also
Mit Müller Taube können alles machen, wenn Müller gibt keine Medikamente.
Z Millerami gołębiami je wszystko robić, bo Miller nie daje lekarstw.
Lekarz, to można...
I nie są zapaskudzone jak u tych innych hodowców.
Nie są zepsute. Die sind nicht.
No i taka stara rasa i bez lekarstw to jest.
Andere waren benutzen Medikamente, da die Taube sind fertig, nie? Da już muss vergessen, nie?
Mistrz Polski no 3 dostał po tych gołębiach, 3 sztuki
die müssen mit Natur
I trzy sztuki mistrzem Polski.
i jak rozwalił, nie?
Ja.
Wszystkich.
Cztery jego najlepsze gołębie w rozpłodzie to trzy są ferbarty, nie? Od nas, od nas.
No tak.
Ja, naja.
Co jest das?
No ja. Do roboty, nie?
Muss Augen zumachen.
Do roboty.
Mówi, że musi oczy zamknąć.
Mówi oczy za... Ja, ja, ja.
So, da ist das Schöne, ja, nicht zu danken.
Okay. Dankeschön, Herr Müller. Ja.
Wenn sie aus den Augen sind, dann vergisst man.
To ja.
Aber so tut mir
Mówi, że jak pójdą z oczu, to zapomni, mówi. Trochę mu smutno, ale ja go rozumiem, bo tyle lat, nie, nie, nie.
Ja, sie haben so viele Jahre die gehalten, das gewöhnt man sich.
natürlich leid, da habe ich dran gehangen ein bisschen.
Mówi, że na tym, no.
Weil das alles so, den Lack habe ich mir extra geholt.
Mówi, że ekstra tak daleko jeździł i to tyle lat trzymał.
Jahrelang habe ich die so ein bisschen im Auge gehalten, wollte ich den Stamm so halten.
No ja.
Ne?
To już wszystko.
Deshalb habe ich die auch immer zusammengelassen.
Ja, ja.
Die alte Voliere noch.
Gute Taube kommen nicht von schönen Taubenschlägen, nie?
Mein
Dobre gołębie nie pochodzą z fajnych gołębników.
Bruder hat, glaube ich, Vogel.
Pięknych.
Widzicie Państwo, w jakich gołębnikach są dobre gołębie, nie?
Tak.
Miller się postarzał, to Miller alt geworden, dann Woliera auch alt geworden, nie?
Ja, aber wenn
Miller się postarzał, to i Woliera się postarzał.
kaputt
Ale ważne tam temat teraz nich richtige z woliera, richtige jest Taube, nie? W
Gołębie są ważne, a nie w jakim pięknym gołębniku siedzą.
gołębniku siedzą.
To okej.
No, to tyle.
Mach.